We'll dance with the dead. Da, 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 da. Welcome to the show with nightmares play. In the hood of dreams, there's no escape. With a screaming night and hurtful breath. We'll dance with the dead.
Uff. To już trzeci raz w tym tygodniu.
Czemu zaczęli się wtrącać?
Nie słyszałaś? Zezowaty zaginął.
Aha, jego głupi rodzice zwalają to na szkołę.
No kurwa. Ostatni raz był widziany w szkole.
Ochroniarz go pewnie po prostu nie zauważył, jak wychodził.
A może spierdolił przez okno? Pewnie.
No co, aha.
A co, oni serio myślą, że został porwany w szkole?
Wymyślili nawet jakiegoś maniaka, który ukrywa się między nami.
Oni kompletnie postradali zmysły. Gdzie my tu mamy psycholi? Wszyscy się tu znają. Już dawno by ogarnęli, czyja to sprawka.
Wiesz, mamy całą rodzinę psycholi mieszkających tutaj.
O,
Mogę zobaczyć? Pokaż, proszę.
One są prawdziwe? Na stałe?
Są z tytanu.
Fajnie. A twoja mama wie?
Mama nawet chce, żebym miał tatuaż. Ale tata nie skończył pracy nad projektem.
Wow!
Moja specjalność.
Mama zna go od dawna, byli razem w gangu.
Cholera, Hef, Calinka jest absolutnie zachwycona, więc o której możemy przyjść?
Gdzieś o 5:00.
Okej, będziemy tam.
Dobra, to do zobaczenia. Jeśli mama pozwoli, pokażę ci korytarz łańcuchów. Na pewno się zesrasz.
Wyrzuć śmieci, w razie czego do mnie dzwoń.
Heja wszystkim, już jestem.
I nie zapomnij włączyć GPS-u.
Tak, już włączyłem.
Heavy, tu jesteś. Czy wezwali mnie do szkoły?
Co tam, duży chłopaku? Ile osób wpada?
No gdzieś 10-12 osób.
Pytam, bo jest nakryte dla 9 osób. Jeśli będzie więcej, wiesz, gdzie szukać talerzy.
Właściwie...
Tego nie tykać.
What?
Nie zepsuj TV.
Proszę
Ogólnie chyba nie musiałam tłumaczyć. To nadal Dima władzę. A przy okazji, to jak zareagowali w szkole? Chociaż powiesz później, jak wrócimy. To co, Glam, gotowy?
Chwila! Czy mówisz, że ty i tata wychodzicie na cały dzień?
Czemu takie dziady jak my miałyby wam przeszkadzać? Poczekamy tylko, aż goście przyjdą.
Dzień dobry, przyszłam na urodziny Heavy'ego.
Hej, Alif!
Cholera, Heavy, niezło sobie znalazłeś.
Co masz na myśli, że znalazł? Nic nie znalazł. Hej, Lif.
Hej, wow! Ale tu macie muzeum! Kostki Van Halena, autograf Angeli Gossow, kawałek gitary Paula Stanleya i róg Johanna Hegga.
Patrz, jak dużo wie. Ta, to akurat sama złapałam na koncercie.
I koszula Fischera, pałki Michaela Portnowa, pierwszy album Megadeth i ogromna złowroga czaszka na całej ścianie.
<clears throat> Lif to po prostu zwykła ściana.
Ale jak to po prostu ściana? Tu oko, tu drugie, tu ząb, cały rząd zębów i wszystkie są takie krzywe.
A, rozumiem. To apofenia.
Więc tu nic nie ma? Bardzo przepraszam. Tak mi głupio.
Luzik, nie przepraszaj.
Pewnie zapomniałam wziąć tabletek. Gdzie one są? Cholera. Będę musiała wrócić do domu.
Apomorfina?
Tak.
2 miligramy?
Tak.
Mam je. Chodź. Wolisz z ciepłą wodą?
Tak, możesz dać trochę ciepłej wody. Mhm.
Hmm? O, pewnie ktoś inny przyjdzie.
Nie mogą znaleźć naszego domu.
Angelika nie przyjdzie. Mówi, że rodzice nie puszczają.
Świetnie. No to nie musimy przygotować dodatkowych talerzy.
Pete też nie przyjdzie. Też mówi, że rodzice mu nie pozwalają. Co do cholery! Pierdol się, Pete. I tak cię nie potrzebuję.
Zapomniałeś to wysłać.
Powiem mu to prosto w twarz.
Paletka jest niesamowita.
Tak, cienie są bardzo napigmentowane, ale nie polecam rozświetlacza.
I tak go nie używam.
To dobrze, ja w twoim wieku też go nie używałem. Dee, chodź na słówko. Nie wychodzić z domu, nie wyłączać GPS.
Wymyć naczynia, wyrzucić śmieci i w razie czego dzwonić do ciebie.
Umyć naczynia, wyrzucić śmieci. Okej. O, Dee, jeśli chodzi o Liv...
Glam, kuźwa, idziesz już?
Omówimy to następnym razem. Narka, dzieci, miłego wieczoru.
Hehe, <laughs> Heavy ma taką fajną laskę.
Ale Dee.
Nie założę tego czegoś.
Ale są moje urodziny.
Kurde, Dee, twój tata jest taki super. Dużo wie i wyglądacie mega podobnie. Czekaj, gdzie twoja czapeczka?
No, widzisz, no ja...
Patrz, Heavy ma zapasową.
Woohoo! Najlepsza impreza na świecie! O, Kodashi dzwoni. Hej, jesteście już blisko?
Można je dostać tylko na receptę. To zajebiście, że twój tata akurat je miał.
Bez nich naprawdę jest tak źle?
Kurczę, te przekąski są takie dobre! Co? A, zazwyczaj lęki, agresja, no i apofenia staje się silniejsza. Zaczynam widzieć twarze i takie tam. Tutaj jest potwór na suficie, czaszka na obrusie. Jakiś gościu gapiący się na nas przez okno.
<clears throat> Nasz solenizant jest strasznie cicho. Heavy, gdzie jest...
Jebani debile. Nikt nie przyjdzie.
Ech, powiedzieli dlaczego?
Rodzice im nie pozwalają.
Słyszałeś, że policja znowu była w szkole, co nie?
No i co? Wielka mi sprawa, ktoś zaginął. Co to ma wspólnego ze mną?
Tu nie chodzi o ciebie, całe miasto siedzi jak na szpilkach przez to porwanie. A policja wyprała wszystkim mózgi, mówiąc nie wypuszczajcie i...
Ta, słyszałem. Ale pozwalają wszystkim iść do szkoły.
Wiesz, szkoła nie jest uważana za dziwne miejsce.
A co? Nasz dom jest jakiś dziwny? Co jest w nim takiego dziwnego? Wielka mi różnica, że nie mamy sąsiadów. Więc co? Usunę wszystkich ze znajomych.
Kurde, Heavy, coś wymyślimy, co nie?
Co tu wymyślać?
No nie wiem, może pójdziemy na żelazny cmentarz.
Poczekaj, nie możemy
Wow, ale jest zamknięty i jest strażnik.
Dokładnie. A nawet jeśli...
Ale ja znam tajne przejście.
Hej, nie zapomnijmy o...
Super! Zabierzesz nas?
Nikt nikogo nie zabiera.
Często tam chodzę i jest tylko jeden strażnik.
Przestań już, wystarczy. Nie możemy nigdzie iść. Tata zabronił nam wychodzić z domu. A jeśli się nie posłuchamy, to dowie się od razu przez GPS.
Ta, jasne. Kiedy ty potrzebujesz, zawsze znajdziesz sposób.
Tylko raz, dla brata.
Ech, dobra, wymyślę coś.
Hurra!
Hurra! Ale zamierzasz zostawić telefon w domu?
Mam ich całą masę.
Warriors of the World!
Stop. Powtórzmy. Heavy, jeśli zobaczysz coś dziwnego...
Musimy totalnie zrobić jemu zdjęcie.
O tak, i oznacz mnie.
Dokładnie. Musimy zrobić tam razem fotkę.
Ech, na pewno będę tego żałować.
<laughs>
Oj, daj spokój, Dee. Nie bądź taką mądralą.
Tutaj. Sekretne przejście.
Niezawodne zabezpieczenie.
Dzięki, sama kupię łańcuchy.
Ha?
He? Więc to ty zrobiłaś?
Ta, najpierw zrobiłam dziurę, a później zapięłam swoją kłódkę, żeby strażnicy nie dali swojej.
O, chyba nie czaję.
Podejdźcie tutaj. Cii, odwrót!
Hmm? Hmm.
I po co mi ta latarka? Jest jeszcze jasno.
Dobra robota, Szwab. Cicho, zamknij się! Strażnik jeszcze tu jest. Chcesz, żeby...
O, jaki słodziutki!
Jaki słodziutki. Jaki słodziutki. Jaki słodziutki. Jaki słodziutki.
O, to o niej mówiłeś?
A mi nic nie powiedział.
Zamknijcie się oboje. Jesteś pewna, że strażnik patroluje raz?
Ta, resztę nocy przesiedzi. Chodźmy.
Nadal bądź cicho.
Najlepsze miejsce jest na środku. Możemy się tam dostać, idąc koło karuzeli.
Wow!
Heavy, cholera!
Spokojnie, Dee, wszystko pod kontrolą. Tylko popatrz, jaki jest wesoły.
Jest zarąbista! Chciałbym, by działała!
A ja chciałabym mieć takiego super starszego brata.
Ta, jasne, ja, brat, tak, ta. Mhm. Czekaj, co masz na myśli? No. Mm.
Dołączmy do niego.
To miejsce przypomina mi plan filmowy jakiegoś horroru.
Tak, totalnie. Nie można było zrobić tego celowo. Ciekawe, co się tu stało.
Raczej jak to się stało.
Chodźmy pod totem! Nigdy nie byłem tak blisko!
Proszę, proszę, proszę. Włamanie na prywatny teren. Akt wandalizmu. Czy wasi rodzice wiedzą, że tu jesteście?
A twoi?
<laughs> Już od dawna nie jestem pod opieką mamusi.
Telefon ci dzwoni.
Halo, tak mamo? Nie, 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 nie odeszłem daleko.
To Wilhelm. Chodzimy razem do klasy.
Dobrze. Nie boicie się łazić tutaj o takiej porze?
A czego mielibyśmy się bać?
No nie wiem. Czy nie słyszeliście o trzech zaginionych nastolatkach?
Tych, przez których policja przyjeżdża do szkoły?
I tych, przez których na urodziny Heavy'ego nikt nie przyszedł?
Mówią, że oni nie tylko zaginęli. Zrobiłem to specjalnie. <clears throat> Więc nie wiecie, co z nimi się stało. Powiem wam. Zostali porwani!
Zgodnie z niepotwierdzonych źródeł.
Policja twierdzi, że w porwaniu całej trójki jest winna tylko jedna osoba.
Maniak?
Jego charakterystyczne cechy to chudy, grube okulary, schludny wygląd i nie zostawia odcisków palców.
A skąd ty to wiesz?
Haha! Cóż, nie wszyscy są takimi idiotami jak ty, Heavy. Mania... O! Sekunda. Maniacy wolą miejsca, w których nie ma tłumów. Takie jak to.
Cholera. A ty się nie boisz tego maniaka?
Ha! Może po prostu nie mam się czego bać. Albo to ja jestem maniakiem.
To było zbędne.
Ale sam powiedział, że jest maniakiem.
Wilhelm to wielki dziwak i nerd, ale na pewno nie jest maniakiem.
Moje oczy.
Dobrze, że zawsze mam przy sobie mleko. Na wypadek, tak, na właśnie taki.
Moje oczy.
Masz, przemyj tym oczy.
Czekaj, gdzie jest? Heavy! Heavy, kurwa!
Wow.
Natychmiast usuń to z internetu i z telefonu.
No weź. O, ludzie już lajkują.
Idioto, nie możemy tu być, a ty nas wydajesz! Chcesz, żeby wszyscy się dowiedzieli, gdzie jesteśmy? Dyrektor, ochroniarz, nasi rodzice.
Ty! Ochroniarz! Kurczę, usłyszy nas!
Usłyszy nas. Odrzuć.
To tata, nie mogę odrzucić.
Jesteśmy zbyt głośno.
Będziemy mieć ogromne kłopoty.
Cicho! Hej, tato.
Hejka, Dee, jak tam?
Ta, wszystko spoko.
Nie mogę wyżej, ale ogarniacie.
Włączysz proszę kamerę?
Gotowe. Coś się stało?
Nie, po prostu uznałem, że to dziwne, że 4 godziny leżysz w łóżku bez ruszania się nigdzie.
No wiesz, gramy w szarady i nie mogę wygrać.
A, to ma sens.
Zagrajcie Life for the Kill!
Słuchaj, Dee, czy pokazałbyś pokój, w którym aktualnie jesteś?
Pokój pewnie, nie ma sprawy, pokażę ci.
Hej, ręce, ręce!
O, niestety muszę kończyć, hej!
Na razie.
Hej, hej ty! Wychodź! Widzę cię!
On mnie widzi! A!
Zatrzymaj się!
Czemu gonisz mnie? Oni są tam!
Mam cię.
Uff.
Mało brakowało. Heavy, usuwaj zdjęcie.
Tak. Zaraz usunę.
Co to?
Wygląda jak wisiorek.
Otwiera się?
Ani drgnie. Może ty spróbujesz?
Jest bardzo zardzewiałe. Mógłbym spróbować użyć... Szwab!
Hej, to moje!
Stój. Nie martw się. Jeśli polubiła jakieś cacko, na pewno go nie zmarnuje.
Weźmie wisiorek do twojego domu?
Nie, ma nowy dom. Niedaleko od naszego.
I więc idziemy tam?
Co? Nie, Heavy, idziemy do domu.
W ramach moich urodzin? Ładnie proszę.
Żartujesz sobie? Już tyle rzeczy dla ciebie zrobiłem. Okłamałem tatę, wpakowałem się w kłopoty, złamałem prawo, znowu mnie ustawia...
Dzięki, bracie.
Nie ma sprawy.
O, ale słodko! Mam cię oznaczyć Heavy?
Chwila, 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 nie oznaczaj!
Hej, nie, nie taguj, Liv, usuń to.
Usuń to! Usuń to natychmiast! Czemu to zrobiłaś?
Kurde, nie potrzeba nam tego nikogo publikować.
Po co zrobiłaś tego zdjęcie?
Liv, usuń.
Okej, okej. A mogę zatrzymać dla siebie?
Nie, nawet dla siebie, to zbyt ryzykowne. Nie wiadomo, kto będzie miał ten telefon. Heavy, Heavy. Nie usunąłeś tego zdjęcia z telefonu.
Hej! Chwila, gdzie jest? Noż to kurwy!